Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Strefa Kryptowalut. No i na wstępie chciałbym znowu przypomnieć o trwającym konkursie na 500 zł. Warunki wzięcia udziału w konkursie jest klasycznie: subskrypcja, like oraz dowolny komentarz pod tym filmem. A losowanie szczęśliwej osoby jest już jutro, czyli w poniedziałek 31 października, tak więc jest to już ostatnia szansa na załapanie się do konkursu. Dodatkowo, jeśli nie macie jeszcze konta na giełdzie lub szukacie czegoś dla siebie, to polecam Wam sprawdzić platformę Bybit, no bo moim zdaniem jest to na tą chwilę jedna z najciekawszych giełd na rynku, a mój link polecający jest w opisie pod tym filmem. I tutaj także wspomnę, że to nie jest porada inwestycyjna czy też finansowa, jest to tylko moja subiektywna opinia, którą się z Wami dzielę, tak więc miejcie to również w pamięci, zawsze róbcie swój własny research. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, jak przygotować się do hossy, czyli najpierw omówimy tworzenie takiego dobrze zbilansowanego portfolio, które po prostu podczas następnej hossy przyniesie nam fajne, stabilne zyski. Następnie omówimy sobie strategie inwestycyjne, które pomogą nam akumulować krypto lub nim handlować, a w dalszej części materiału opowiem również o inwestycji w pomniejsze projekty, o pasywnym zarobku na DeFi, który również powinien stanowić pewną część naszego portfolio, a na końcu omówimy także kwestię tego, gdzie te nasze kryptowaluty najlepiej trzymać, na giełdzie czy też na zewnętrznym portfelu. Tak więc będzie to dosyć długi film, który postara się omówić dokładnie całą kwestię tworzenia zbilansowanego portfolio na następną hossę. Tak więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do pierwszego tematu w tym materiale, czyli do ogólnego omówienia tego, jak powinniśmy rozplanować nasze portfolio tak, aby nie tylko przyniosło nam duże zyski, ale również aby było maksymalnie bezpieczne. Jak wiemy, na tą chwilę trwa jeszcze bessa i nikt tak naprawdę nie wie, jak długo jeszcze potrwa. Ale ostatnio coraz więcej osób mówi o tym, że gdzieś tam na horyzoncie powoli widać hossę. Tak więc wydaje się, że mamy teraz taki ostatni dzwonek na to, aby te nasze portfolio dobrze rozplanować i akumulować sobie krypto przed pierwszymi większymi wzrostami. Tak więc jeśli chcemy rozplanować sobie nasze portfolio, to z pewnością powinniśmy zaznajomić się z pojęciem dywersyfikacji. Tak więc dywersyfikacja dotyczy podzielenia naszych funduszy na różne aktywa lub klasy tych aktywów. Na przykład w klasycznych akcjach giełdowych możemy zdywersyfikować nasze portfolio, inwestując w różne branże, takie jak rolnictwo, technologia, energia czy też opieka zdrowotna. No jeśli przykładowo branża rolnicza zaliczy bardzo słaby okres, to zawsze mamy jeszcze akcje w branży energetycznej czy też zdrowotnej, które potencjalnie mogą zniwelować straty naszych akcji w branży rolniczej. No i do definicji dywersyfikacji dochodzi jeszcze alokacja. Ale szczerze mówiąc, te dwa określenia są często używane zamiennie, a najpopularniejszym określeniem jest po prostu dywersyfikacja i często tego słowa właśnie używamy, gdy chcemy powiedzieć o portfolio, które jest zbilansowane, czyli jest podzielone na różne klasy aktywów. No i generalnie, technicznie rzecz biorąc, kryptowaluty to jest pojedyncza klasa aktywów. Mimo to nasze portfolio kryptowalutowe także możemy dywersyfikować na różnego rodzaju produkty finansowe, altcoiny i tokeny, które reprezentują różne cele i zastosowania.
Na przykład możemy stworzyć swoje portfolio w oparciu o 40% bitcoina, 30% stablecoinów, 15% NFT i 15% altcoinów, tak aby mieć inwestycje w każdym interesującym nas sektorze. No i jeśli chodzi o kryptowaluty, to możemy spojrzeć na to pod względem projektu, który stoi za konkretnym tokenem oraz pod względem samego tokenu. No i projekty możemy podzielić na różnego rodzaju blockchainy oraz rozwiązania dla istniejących blockchainów, projekty DeFi, metaversy, projekty gamingowe, czyli różnego rodzaju gry play to earn, ale również także na projekty NFT. Z kolei same tokeny możemy podzielić sobie na kilka różnych kategorii. Na przykład na tokeny płatnicze, takie jak XRP, Bitcoin Cash czy też Litecoin, które pozwalają na bardzo szybkie i tanie transakcje kryptowalutowe, stablecoin takie jak USDT czy też Binance USD, które są odpowiednikami walut fiat, w tym przypadku dolara i po prostu są wygodnym środkiem do rozliczeń. Tokeny użytkowe takie jak BNB oraz Ethereum, które używane są m.in. do opłacania gazu podczas transakcji. Tokeny zarządzania takie jak Sushi czy też Uni, które służą do głosowania najczęściej w projektach DeFi takich właśnie jak Uniswap czy też SushiSwap i pozwalają nam wspólnie zarządzać platformą. Tak więc nasze portfolio możemy rozbudować o tokeny zarządzania DeFi, tokeny użytkowe takie jak Ethereum, stablecoiny czy też Bitcoina. Ważne jest, aby nasze portfolio nie było za bardzo od siebie zależne oraz żebyśmy zawsze jakąś część naszego portfolio postawiali w stablecoinach, tak aby móc szybko reagować w razie różnych sytuacji na giełdzie. Generalnie ważne jest również, abyśmy podzielili swoje portfolio na inwestycje wysokiego, średniego oraz niskiego ryzyka, ponieważ portfolio zawierające dużą część inwestycji wysokiego ryzyka zdecydowanie nie będzie zbilansowane i raczej przypomina polowanie na tokeny, które zrobią razy 100, niż faktyczne long-termowe inwestowanie. Takie portfolio może mieć szansę na zapewnienie nam większych zysków, ale może również spowodować ogromne straty. Tak więc tutaj to nasz osobisty profil ryzyka określa, co jest dla nas najlepsze. Mimo to zawsze zalecana jest chociaż delikatna mieszanka, aby uśredniać straty, tak więc zawsze dobrze mieć w swoim portfelu parę pewnych pozycji. Przykładowym rozplanowaniem portfolio mogłoby być na przykład zainwestowanie 25% w Bitcoina, 15% w Ethereum, 15% w pozostałe coiny takie jak BNB oraz Matic, 15% w pomniejsze, bardziej ryzykowne altcoiny lub projekty z launchpadów, 15% w DeFi, czyli w stakingi oraz pule płynności oraz ostatnie 15% w stablecoiny, aby zapewnić płynność naszemu portfelowi w momencie, gdy na rynku będzie dobra okazja do inwestycji lub będziemy potrzebowali po prostu środków. No i w takim portfolio mielibyśmy inwestycje małego ryzyka, takie jak Bitcoin oraz Ethereum, średniego ryzyka, czyli coiny pokroju BNB oraz Matic, wysokiego ryzyka w postaci projektów z różnych launchpadów oraz mamy również pasywny dochód z DeFi, a do tego pozostaje nam zawsze 15% w stablecoinach na czarną godzinę. Jednak są również minusy takiego podejścia, ponieważ im bardziej zdywersyfikowane jest nasze portfolio, tym bardziej rozbity będzie nasz zarobek.
Może powstać sytuacja, w której nasz zysk z jednej inwestycji zostanie pochłonięty przez stratę na pozostałych. No i większość traderów i inwestorów stawia na kilka pewnych inwestycji i jedną taką dosyć niepewną, aby zminimalizować ryzyko i zmaksymalizować zyski. Ale nie zawsze działa to na tyle dobrze, aby móc na tym polegać za każdym razem, gdy inwestujemy. Tak więc zawsze róbcie swój własny research i dopasowujcie portfolio do siebie i swoich potrzeb. Tak więc najczęściej tą największą część naszego kryptowalutowego portfolio stanowią w miarę bezpieczne pozycje, takie jak Bitcoin czy też Ethereum, ale także różnego rodzaju większe altcoiny. No i mimo że są one względnie bezpieczne, to mimo wszystko warto mieć określony plan, jak dokładnie akumulować na naszym portfelu. Dlatego uznałem, że warto dodać sobie do tego materiału kilka takich najbardziej podstawowych strategii inwestycyjnych, które po prostu Wam w tym pomogą. Generalnie jeśli myślimy o long-termowym portfolio, to definitywnie warto przyjrzeć się strategii DCA, czyli uśrednianiu kosztów w dolarach. Jest to strategia inwestycyjna, której celem jest zmniejszenie wpływu zmienności rynkowej na zakup kryptowalut. Obejmuje ona kupowanie równych kwot krypto w regularnych odstępach czasu bez względu na sytuację na rynku. Ale to, jak tą strategię wykorzystamy, zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od nas, bo generalnie głównym założeniem jest, że wchodząc na rynek w ten sposób nasza pozycja może nie być tak zmienna, jak gdyby była to jednorazowa inwestycja. I mimo że brzmi to dosyć nietypowo, to faktycznie kupowanie w regularnych odstępach czasu może końcowo uśrednić cel naszego wejścia, a w dłuższej perspektywie taka strategia może zmniejszyć negatywny wpływ sytuacji rynkowej na naszą pozycję. No bo główną zaletą DCA jest to, że zmniejsza ryzyko wejścia w niewłaściwym czasie. Wyczucie odpowiedniego czasu na rynku jest jedną z najtrudniejszych rzeczy do zrobienia, jeśli chodzi o handel lub inwestowanie. Często nawet jeśli ogólny pomysł na inwestycję jest bardzo dobry, to z kolei możemy źle wstrzelić się czasowo, co powoduje, że cała inwestycja staje się po prostu nieopłacalna. No i właśnie ta strategia uśredniania kosztu dolara, czyli DCA, pomaga zmniejszyć to ryzyko poprzez pewnego rodzaju rozdzielenie naszego kapitału na mniejsze części. Jeśli podzielimy naszą inwestycję na mniejsze części i będziemy inwestowali według konkretnego harmonogramu, to bardzo prawdopodobne, że uzyskamy lepsze wyniki niż w przypadku zainwestowania tej samej kwoty all in, czyli po prostu w jednym momencie. Generalnie dokonanie zakupów w nieodpowiednim czasie jest mega łatwe i może doprowadzić do naprawdę kiepskich rezultatów. Często jest tak, że wyczekujemy dobrego momentu, a końcowo i tak się wahamy, nie podejmujemy decyzji, a dzięki tej strategii możemy wyeliminować wszelkie wątpliwości, ponieważ trzymamy się określonego, regularnego schematu odnośnie zakupów. W momencie, w którym zdecydujemy się na DCA, tak naprawdę musimy jedynie trzymać się wyznaczonego planu działania, czyli na przykład co tydzień w środę kupujemy bitcoina za 100 zł, a w piątek Ethereum za 200 zł. I robimy to co tydzień, bez znaczenia jak wygląda sytuacja na rynku i tak przez rok czy tam przez 2 lata, jak sobie zaplanujemy.
Tak więc najlepiej pokazać to na przykładzie, no bo załóżmy, że mamy stałą kwotę 10 tysięcy złotych. No i uważamy, że rozsądnym rozwiązaniem jest zainwestowanie w bitcoina. Dodatkowo uważamy, że cena prawdopodobnie będzie wahać się w bieżącej strefie i jest to korzystne miejsce do gromadzenia i budowania naszej pozycji przy użyciu właśnie tej strategii DCA. Tak więc możemy podzielić te 10 tysięcy złotych na 100 części po 100 zł i każdego dnia kupujemy bitcoina o wartości 100 zł całkowicie bez względu na cenę. W ten sposób zamierzamy rozciągnąć nasze wejście na rynek na okres około 3 miesięcy, uśredniając ogólną cenę wejścia. A gdy już wejdziemy na rynek, określamy sobie przedział cenowy, w którym chcielibyśmy sprzedać naszą pozycję i gdy tylko cena będzie w pobliżu tego zakresu, to sprzedajemy na przykład po 1000 zł codziennie, uśredniając również cenę sprzedaży i w ten sposób budujemy sobie naprawdę fajne zyski. Warto jednak pamiętać, że bardzo ważna jest elastyczność DCA. Załóżmy, że do tej pory mieliśmy hossę, no i Bitcoin właśnie wszedł w bessę. Tak więc nie spodziewamy się dłuższej hossy przez co najmniej kolejne 2 lata, natomiast wiadomo, że w końcu prędzej czy później nadejdzie hossa i chcielibyśmy się przygotować wcześniej, kupując po jak najlepszych cenach. Tak więc w takiej sytuacji powinniśmy zmienić naszą strategię. Ta inwestycja w takiej sytuacji będzie mieć znacznie większy horyzont czasowy i musimy być przygotowani, że te 10 tysięcy złotych przeznaczone na tą strategię musi być rozlokowane przez kolejne kilka lat. Tak więc możemy ponownie podzielić inwestycję na 100 części po 100 zł, jednak tym razem kupujemy bitcoina o wartości 100 zł co tydzień, czyli w ciągu roku są mniej więcej 52 tygodnie, więc cała strategia będzie realizowana przez nieco mniej niż 2 lata, co powinno poskutkować całkiem korzystną pozycją na rynku. No i w ten sposób zbudujemy pozycję długoterminową, podczas gdy trend spadkowy będzie się rozwijał. Nie spóźnimy się także, gdy rozpocznie się trend wzrostowy, a także zmniejszymy część ryzyka związanego z kupnem w trendzie spadkowym, co wydaje się generalnie być bardzo rozsądnym i koniec końców całkiem opłacalnym wyjściem. Chociaż musimy pamiętać, że takie kupowanie według konkretnej strategii może nie zawsze zakończyć się zyskami, ponieważ mówimy tutaj o stałym inwestowaniu bez względu na sytuację rynkową, która bądź co bądź może być naprawdę różna. Tak więc też, żeby nie było żadnej wątpliwości, DCA oczywiście nie ogranicza całkowicie ryzyka. Chodzi jedynie o to, aby płynnie wejść na rynek, tak aby zminimalizować ryzyko kupienia all-in na górce. No i strategia absolutnie nie gwarantuje udanej inwestycji. Jedynie po prostu uśrednia wpływ, jaki rynek ma na naszą pozycję. Dlatego zawsze należy wziąć pod uwagę inne czynniki, tak aby nie pakować się na górce i po prostu liczyć, że dzięki DCA zarobimy miliony, tylko dlatego, że uśredni nam tą cenę kupna, czy też po prostu wejścia w rynek. No to jest bardzo ważne, abyśmy nie szli ślepo za strategiami i zawsze je w pewien sposób do siebie dostosowywali i robili swój własny research. Kolejna strategia jest całkowitym przeciwieństwem DCA, Ponieważ w przypadku inwestowania ryczałtowego, zamiast regularnego inwestowania niewielkiej sumy, tutaj inwestujemy wszystko, czyli inwestujemy wszystkie możliwe pieniądze, które mamy dostępne w tej chwili na tą konkretną inwestycję. No i na przykład jeśli otrzymalibyśmy premię, wygraną na loterii lub spadek w wysokości 10 tysięcy, w przypadku strategii ryczałtowej zainwestowalibyśmy całą kwotę od razu, zamiast dzielić ją na mniejsze inwestycje i inwestować regularnie. No według tej strategii wystarczy wyczuć dobry moment na rynku i wejść all in, żeby zebrać jak największe zyski. No i te dwie strategie są często porównywane, przy czym tak naprawdę najlepsza strategia dla konkretnego inwestora zależy od jego stylu inwestycyjnego, rodzaju aktywów, w które chce zainwestować lub od tego, jak dużą płynnością dysponuje w danym momencie. Tak więc obydwie reprezentują dwa skrajne podejścia, ale są praktycznie tak samo popularne. Kolejna strategia to inwestowanie w wartości. Strategia ta koncentruje się na aktywach, które są niedowartościowane, co oznacza, że ich realna wartość jest znacznie wyższa niż aktualna wycena rynkowa. Koncepcja ta została wprowadzona przez Benjamina Grahama, znanego również jako ojciec inwestowania wartościowego, a następnie została ona rozsławiona przez Warrena Buffetta, czyli najsłynniejszego inwestora wartościowego na świecie, o którym pewnie już nie raz słyszeliście czy w różnych materiałach na YouTube, czy też w artykułach. No i w tej strategii zasadniczo wygląda to tak, że jeśli uważamy, że konkretne aktywo jest niedowartościowane, to jego cena powinna wzrosnąć, gdy tylko rynek dostrzeże jego realną wartość, a to prędzej czy później nastąpi. No i jednym z przykładów tej koncepcji może być właśnie Bitcoin, który był niedowartościowany przez pierwsze 10 lat swojego istnienia. No a ponieważ z czasem więcej inwestorów dostrzegło jego wartość, w tym także rządy i instytucje, no to popyt na bitcoina wzrósł, a co za tym idzie, wzrosła również jego cena, osiągając końcowo ATH na poziomie ponad 68 tysięcy dolarów. Tak więc te osoby, które wcześniej dostrzegły wartość bitcoina, osiągnęły w rezultacie ogromne zyski. No i wyzwaniem przy inwestowaniu w wartość jest określenie, które konkretnie aktywa są niedowartościowane. Strategia ta wymaga mocnego researchu, jak również długoterminowego nastawienia, ponieważ osiągnięcie faktycznego zysku może zająć nawet 2, 3, a nawet 4 lata, ale generalnie jeśli nasz research jest naprawdę dobry, to cierpliwość może realnie popłacać, ponieważ zyski z takich projektów mogą ustawić nas no tak naprawdę na resztę naszego życia. Tutaj świetnym przykładem jest Bitcoin, który jeszcze w lutym 2017 roku kosztował 1000 dolarów, a 4 lata później osiągnął ATH na poziomie 68 tysięcy, tworząc z wielu ludzi milionerów. Nie mówiąc już o osobach, które zainwestowały jeszcze wcześniej, gdy Bitcoin kosztował 500-600 dolarów. Zresztą w ostatnich latach było naprawdę dużo projektów, które zaliczyły ogromne wzrosty w nawet krótszym czasie, tak więc jest to w pełni możliwe, tylko musimy potrafić znajdować naprawdę wartościowe projekty i patrzeć długoterminowo, tak więc nie wycofywać się przy pierwszych spadkach, tylko faktycznie czekać, aż projekt osiągnie sukces. A teraz przejdźmy sobie do dwóch takich podstawowych strategii tradingowych, które pokrótce omówimy, ponieważ jeśli budujemy swoje portfolio, to często chcemy również na nim aktywnie zarabiać i te dwie strategie mogą nam w tym pomóc. Tak więc pierwszą strategią jest swing trading. Jest to strategia inwestycyjna, która ma na celu wykorzystanie krótkoterminowych ruchów cen.
Zazwyczaj wyczekuje się sytuacji, gdy rynek osiągnie punkt zwrotny, następnie zajmuje się tam pozycję, a w przypadku powodzenia zamyka po istotnym ruchu cenowym. Osoby korzystające z tej strategii nierzadko również naprzemiennie otwierają długie i krótkie pozycje, a utrzymują je przez stosunkowo krótki czas. No i w takiej sytuacji otwarta pozycja dosłownie buja się pomiędzy niższym i wyższym kursem lub też odwrotnie. Kluczowe jest tutaj obserwowanie ruchów cenowych konkretnych coinów i odpowiednie zareagowanie, by otworzyć pozycję we właściwym momencie, dokładnie wtedy, gdy ruch się zaczyna lub już trwa, ale ma przed sobą dobre perspektywy na jego kontynuację. Tak, aby w przypadku odwracania się rynku zamknąć pozycję i otworzyć pozycję przeciwną. Jest to zupełnie inna strategia niż w przypadku inwestycji długoterminowych i zalecana jest raczej osobom, które już dosyć dobrze odnajdują się na rynku i potrafią bardzo szybko oszacować sytuację na giełdzie. Dodatkowo, jako że swing trading opiera się na bardzo szybkich i małych ruchach cen, to też zarobiony procent często jest stosunkowo mały. Oznacza to, że aby wypracować jakąś konkretną kwotę, potrzebujemy mieć wprawę i realizować te zyski dosyć szybko. Następnie mamy breakout trading, no i ta strategia wybicia ma zastosowanie w momencie, gdy trend boczny zostaje przerwany. A wielu inwestorów korzysta z tej strategii w momencie, gdy ceny w trendzie bocznym przekraczają górne i dolne limity. Dlatego jeśli przypuszczamy takie wybicie, to naszym celem jest wyznaczenie stref wsparcia i oporu. No i co w praktyce wyznaczenie tych poziomów oznacza? Ma ono na celu przewidzenie dalszego zachowania cen. Te strefy sugerują, czy dany ruch niedługo się zakończy, a krótkoterminowa tendencja zostanie odwrócona, niezależnie czy chodzi akurat o długi trend, czy też o chwilową korektę. Im więcej razy dane wsparcie czy też opór zostało utrzymane, tym jest ono silniejsze. Jednak dany rynek nie może wiecznie trwać w konsolidacji i ostatecznie któraś z tych barier zawsze musi zostać wybita i na to właśnie w tej strategii polujemy. Tak więc jako trader możemy otwierać transakcje od kilku godzin do tak naprawdę nawet kilku dni i używamy przy tym głównie analizy technicznej, ale musimy także wiedzieć, co dzieje się na rynkach i jakie rodzaje wiadomości mogą również wpłynąć na rynki, aby przewidzieć ewentualne wybicie lub spadek. Tak więc w tym przypadku ustawiamy sobie pozycję w trendzie bocznym i wyczekujemy konkretnego wybicia, aby zrealizować nasze zyski. No i przechodząc dalej, jeśli interesują nas duże zyski i chcemy dać coś mniej bezpiecznego do naszego portfolio, tak aby je dobrze zbalansować, to z pewnością będziemy rozglądali się za małymi altcoinami z dużym potencjałem. No i oprócz sugerowania się materiałami na YouTube czy też różnymi artykułami, warto również samemu wiedzieć, gdzie takie projekty znaleźć. No i najlepszym sposobem, aby znaleźć takie tokeny, jest wejście na platformę taką jak CoinMarketCap lub CoinGecko i bez znaczenia, którą wybierzemy, na stronie głównej każdej z nich będziemy mieli kryptowaluty ponumerowane według kapitalizacji rynkowej. Jak już zresztą mówiłem to nieraz, w przypadku takich altcoinów najważniejszą kwestią jest to, że interesują nas projekty z kapitalizacją rynkową w przedziale około 15 do 20 milionów dolarów. Taka kapitalizacja jest na tyle wysoka, że możemy wstępnie śmiało założyć, że jest to projekt warty uwagi.
ale jednocześnie jest na tyle niska, że mamy jeszcze dosyć sporo miejsca na wzrosty cenowe. No bo jeśli interesuje nas zysk na poziomie razy 10 lub nawet razy 100, to musimy tą kapitalizację rynkową pomnożyć razy te 10 lub 100. Oznacza to, że jeśli aktualnie projekt ma kapitalizację na poziomie 15 milionów dolarów i zrobiłby razy 100, to jego kapitalizacja wzrosłaby do 1,5 miliarda, czyli przeskoczyłby z ponad 600 pozycji do aktualnego top 50. I takie sytuacje widzieliśmy już na rynku nieraz, tak więc jest to w pełni możliwe, chociaż najlepiej nie nastawić się na tak ogromne zyski i zawsze wychodzić z założenia, że już nawet te razy 10 jest świetnym wynikiem. Tak więc jeśli znajdziemy projekt w przedziale kapitalizacji na poziomie 15 do 20 milionów dolarów i nas zainteresuje, to powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na white paper. Czy jest odpowiednio rozpisany, czy posiada tokenomikę, czy zamysł projektu jest wystarczająco jasno przedstawiony, następnie team projektu, czy w ogóle są przedstawieni na stronie, jeśli tak, to czy są linki do LinkedInów, czy zespół ma jakieś doświadczenie w budowaniu takich projektów. To są bardzo ważne informacje, które powinniśmy w takich projektach szukać, ponieważ jeśli team nie przedstawia się na stronie, a white paper jest napisane bardzo prosto i nie posiada tokenomiki, no to definitywnie coś jest z tym projektem nie tak. Dodatkowo ważne jest również sprawdzenie social media, czy projekt ma realne grono odbiorców, czy nie kupuje sobie obserwujących, czy na grupie na Telegramie są realne osoby zainteresowane projektem, czy też same boty. To, jak duże grono odbiorców ma projekt, określa, jak dużego popytu możemy się spodziewać na rynku. Tak więc tak samo, jeśli na Twitterze są same boty i kupione obserwacje, a Telegram świeci pustkami, no to wiadomo, że coś jest z tym projektem nie tak. No i takich projektów możemy również szukać na launchpadach pokroju Tenset, DAO Maker, Seedify czy też Polkastarter, tylko w tym przypadku te projekty są na bardzo wczesnym etapie rozwoju i najczęściej ich projekty nie trafiły jeszcze na giełdy, no co zwiększa ryzyko, ale w przypadku sukcesu projektu zwiększa również zysk, który możemy z takiej inwestycji uzyskać. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani tematem tych pomniejszych altcoinów i chcielibyście się dowiedzieć dokładnie, jak i gdzie ich szukać krok po kroku, to zapraszam Was do tak naprawdę pierwszego materiału na tym kanale, w którym dokładnie omawiam, jak takich projektów szukać. Następnie dobrym pomysłem jest ulokować część naszego portfela w DeFi. W takim przypadku nasze środki możemy ulokować w stakingu lub w pulach płynności, z czego będziemy otrzymać codzienny pasywny zarobek. Jeśli posiadamy jakieś tokeny lub planujemy kupić ich większą ilość z myślą o długoterminowych zarobkach, to warto z pewnością przyjrzeć się stakingowi. Dzięki stakowaniu możemy zarabiać odsetki za udostępnianie naszych tokenów na konkretnej platformie. Zazwyczaj dzieje się to za pośrednictwem puli stakingowej, którą możemy traktować jak coś podobnego do oprocentowania konta oszczędnościowego. W takim momencie nasze tokeny zarabiają, ponieważ łańcuch bloków angażuje do pracy w oparciu o Proof of Stake. Dzięki temu zapewniamy weryfikację i zabezpieczenie wszystkich transakcji w danej sieci i jeśli zdecydujemy się na staking naszych tokenów, to staną się one częścią procesu walidacyjnego, a my będziemy zarabiać odsetki. Następnie mamy pulę płynności. Jest to zbiór środków zablokowanych w smart kontrakcie. Pule płynności służą do ułatwienia zdecentralizowanego handlu, pożyczek i wielu innych funkcji, które znajdziemy na zdecentralizowanych giełdach. Pule płynności są podstawą wielu zdecentralizowanych giełd, m.in. takich jak SpookySwap czy też PancakeSwap. Użytkownicy, którzy dostarczają płynność, blokując swoje środki w pulach płynności, są nazywani potocznie dostawcami płynności, ale najczęściej oznaczeni są skrótem LP Od angielskiego Liquidity Provider. Tacy użytkownicy dodają równą wartość dwóch tokenów w puli, aby utworzyć rynek i pozwolić na płynne wymiany. Oznacza to, że jeśli zablokujemy równą wartość 100 USDT oraz 100 MATIC w puli płynności, to zapewnimy płynność i możliwość wymiany na tej konkretnej parze handlowej, a w zamian za zapewnienie swoich środków transakcji możemy pobierać opłaty handlowe z transakcji, które mają miejsce w naszej puli, a w zamian za zapewnienie swoich środków do transakcji możemy pobierać opłaty handlowe z transakcji, które mają miejsce w naszej puli proporcjonalnie do udziału w całkowitej płynności na danej parze handlowej. Tak więc w tych dwóch przypadkach nie dość, że mamy zarobek z samego wzrostu ceny danych tokenów, to zarabiamy także odsetki za staking oraz za dostarczanie płynności, co często daje nam naprawdę fajne pasywne zyski. I tutaj również, jeśli jesteście zainteresowani inwestowaniem w DeFi, to zapraszam Was do osobnego materiału, w którym dokładnie krok po kroku omawiam inwestowanie naszych środków w staking, pulę płynności oraz farming na przykładzie giełdy SpookySwap. Tak więc gdy już omówiliśmy sobie te wszystkie opcje inwestowania i budowania naszego portfolio, to warto też omówić to, gdzie możemy te nasze kryptowaluty trzymać. W przypadku DEX-ów takich jak PancakeSwap czy też SpookySwap, no właściwie nie ma pytania, ponieważ w tym przypadku musimy działać w oparciu o zewnętrzne portfele, tak jak na przykład MetaMask. Ale w przypadku CEX-ów takich jak Bybit czy też Binance, nasze środki musimy zdeponować bezpośrednio na giełdzie, no i po prostu wiele osób decyduje się na trzymanie wszystkich swoich kryptowalut tylko i wyłącznie w portfelu giełdowym. No i taka opcja z pewnością jest wygodna, ponieważ mamy szybki i łatwy dostęp do naszych środków, ale jednocześnie jesteśmy narażeni na utratę kryptowalut podczas różnych haków giełdowych, no takich jak na przykład niedawna kradzież BNB o wartości 500 milionów dolarów z Binance. Tak więc generalnie do wyboru mamy kilka opcji. Możemy trzymać nasze środki na giełdzie, możemy trzymać nasze środki na portfelu zewnętrznym, takim jak na przykład MetaMask, lub możemy również trzymać nasze środki na portfelu sprzętowym, takim jak na przykład Ledger. Moim zdaniem najlepszą opcją jest podzielenie sobie naszych środków na zastosowanie, czyli te środki, które trzymamy długoterminowo i nie mamy ich zamiaru w najbliższym czasie sprzedawać, najlepiej trzymać na zewnętrznym portfelu, czy to MetaMasku, czy też portfelu sprzętowym takim jak Ledger. Natomiast tą część środków, którą aktywnie handlujemy, najlepiej jest po prostu trzymać na giełdzie. No i dzięki temu będziemy mieli łatwy dostęp do środków, z których korzystamy i których używamy po prostu do handlu, a jednocześnie ta większa część naszego portfolio, którą trzymamy długoterminowo, będzie bezpieczna na zewnętrznym portfelu. No i wiadomo, że każdy podchodzi do tej kwestii indywidualnie, ale generalnie ogólno przyjęta zasada jest taka, że zawsze środki na portfelu zewnętrznym będą bezpieczniejsze niż na giełdzie. Jeśli nie tradujemy aktywnie, no to warto je trzymać sobie poza giełdą. Tak więc jeśli planujecie stworzyć portfolio, to z pewnością warto zapoznać się z najpopularniejszymi portfelami zewnętrznymi i po prostu wybrać coś dla siebie. No i to już będzie wszystko w dzisiejszym materiale. Jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie lajka oraz suba, ponieważ motywuje to do dalszej pracy. Dzięki za oglądanie i cześć!